Dobry wieczór Państwu, witam ponownie w Monsters are Coming Rock and Road. No, w ostatnim, <clears throat> w ostatnim odcinku troszkę mi nie wyszło, ale może w tym będzie lepiej. A, okej, czyli chyba trzeba przejść cały ten odcinek, całą tą drogę z tym zamkiem, żeby to miało jakiś sens, czyli żeby dostać jakiś upgrade. No dobrze, dobrze. Dzisiaj troszkę bardziej będziemy dbać o zamek, żeby tak nie obrywał, żebyśmy mieli więcej golda przy sklepie i żeby można było kupować więcej, więcej upgrade'ów. Nowy poziom. Mhm. Eksplodujący był ostatnio, więc może sobie pójdziemy w to. Zobaczymy. No, to trzeba zbierać, bo to daje upgrade'y potem. O, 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 o. Nieładnie, nieładnie. No, dajesz, dajesz, dajesz. Wiem, widzę przeszkody na drodze. O nie. Dobra, nie ma przeszkody na drodze, ale są przeszkody w mobkach. No. No. Dobra, co my tu mamy? Mhm. Zbierający tłum. O. Gnijący sługus, losuj ponownie, zobaczymy, co to jest. O! Ciekawe, ciekawe. No dobra, to weźmy sobie smoka. Może smoka damy tutaj. To było dość szybkie. Ale teraz, dobra, tu. O, lepszmy to. No, chyba sobie daję radę póki co sam. Idziemy po kompas. Dobra. O, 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 o. To jest moje ulepszenie. Dobra. O, myślę, że obrażenia. No pięknie, tu mi wyskoczyłeś. Skoczyliście.
Dobra, gold trzeba pozbierać na kolejne zakupy. Ulepszenia. O, widzę, że sobie nieźle radzi nawet. Sam. Mhm. O, o, o. O, to pięknie, to smoka damy drugiego tutaj. Bo on tu... Tak, do połowy zamku i tu też. Dobra. Myślę, że będzie całkiem spoko. Bo to trzeba też mądrze, mądrze budować, a nie tak jak ja. Co to za stworki tutaj biegną w ogóle? Jakoś, nie wiem. Aha. To było fajne. Bo to zabijało te stworki. Jak to przeżyję. W tym miejscu. No, szybciej. No i bum. <laughs> Pięknie. Wrażenia, szybkość ataku. Dajmy szybkość, a to nie... To było obrażenia. No i dobrze. O, uroczo. O, to byśmy co mogli dać na boki. Z jednej i drugiej strony to by było, myślę, spoko. Może tu. Czy coś tu jest jeszcze, co by mnie zainteresowało? To by mnie zainteresowało. Okej. Może damy szybkość ataku. Ojejku. Ojejku, jejku, bo ja tutaj, żebym nie zginął. Pięknie. A, dobra, bo tutaj są te... Szybkość ataku skaluje się z tym. Kurde, to było całkiem fajne. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Wszystko jest rzadkie. Słój. Hmm. No weźmy te rzutki, zobaczymy. Sio. Teraz tak, albo moje ulepszenie, albo kamienie? Co mi w ogóle kamienie dają? Nie wiem w sumie. Ja wiem, że to mnie healuje bardzo dobrze. No dobrze, to idziemy tutaj. Zobaczymy tutaj moje ulepszenie.
O, ciekawe co się stanie jak... Czyli w sumie. Zastanawiam się, czy da się to, bo tutaj jest czas. Ja nie wiem. Czy to się w jakimś sensownym powinno robić jakoś sensowniej? Czy po prostu przetrwać? Mhm. Czy to jest ilość zabitych mobków? Mhm. Obrażenia, obrażenia. No, weźmy te obrażenia. I trzeba stąd chyba uciekać. Okej. Sklep. Co my tu mamy? Okej. Mhm. To ci strzelcy. No, naprawimy zameczek i przerolujemy. Co my tu mamy? Zwiększa obrażenie bohatera o siedem procent plus procent za każdy ten sam przylegający budynek. Okej. Podpalenie o pięć procent. No, to tak kurczę, no. Ale ta produkcja... Ta produkcja nie byłaby zła chyba. Nie, trzeba coś stąd kupić. Weźmiemy ciebie i wstawimy cię z boczku. Tutaj. Bardzo dobrze. I w sumie mógłbym jeszcze kupić to i sobie zlevelopować dwieście osiemnaście. dwieście osiemnaście, dobra, to bardziej do tyłu. Ok, i idziemy. No, tak myślałem, że zwiększenie obrażeń bohatera dużo da. Hmm. No. Co te kamienie dają? O! Nice, bo to jest chyba to samo co to, tylko że lodowe. Dobra. Niech i tak, co to? Plus pięćdziesiąt procent obrażeń przyległe wieże. No to idziesz tutaj. Panie złoty. No to teraz tam tył chyba jest bezpieczny, tak mi się wydaje.
Oszukam? Czy nie? Dobra, chyba nie oszukam. Bum. Mhm. Szybkość ataku. Szybkość ataku. Obrażenia już chyba są... Tak, nie mogłem sobie wybrać nic innego. No, tutaj mopki się zablokowały, nice. Ale ten tu sobie radzi pięknie, trzeba iść pozbierać expa. O Jezu, co to jest? E, zamrożonym przeciwnikom. No to jest fajne, tylko że co? Że musiałbym to w sumie gdzieś tutaj dać, bo tylko to zamraża i to... W... Nie, bez sensu. Podpala. Mogę go zlevelupować jeszcze? Mogę, mogę. Pewnie, że mogę. <laughs> Nice. Tutaj coś ciekawego będzie. O! O! Fajne. Dobra, dobra, widzę. Level up! Znaczy nie level up, tylko exp. Ojej. Ojej. A ja widzę, że on sobie sam poradził z zablokowaną drogą. Dobra. Dobra. Nie ma źle na razie. Kompasik, złoto. Tylko złoto mamy bardzo mało. No ale tutaj widzę dużo expa. Padać. No, to samowystarczalne już jest. <laughs> Ojejku, jejku. Dobrze, to robimy tak. Niech tam sobie tu się troszkę healniemy. No, nie ma co. Ale dobrze, dobrze, jesteśmy na drugim na drugim stopniu. Chyba nie jest źle. Obydle. Też. Ojej, no super. Hmm, nie ma co iść. Dobrze, to jest to healowanie jeszcze.
Hmm, co ja bym tu chciał? To jest takie sobie. Ten krążący promień lodu jest spoko. Dobra. Weźmiemy go. Teraz tak, złoto albo mój upgrade. No to nie, to myślę, że złoto. Mój upgrade to jest tak mało potrzebny teraz. czternaście obrażeń, serio. Ale dobra, bo tamte wieżyczki chyba więcej zadają obrażeń podpalonym wrogom. Wsio. Co mnie tu zaatakowało, ej? No ale sto jedenaście to jest fajnie. No kręć się, kręć się lo, lodołamaczu. czternaście obrażeń, tak słabo bardzo. Co chodzi z tą zabójczą hordą? I tak mam czterdzieści cztery golda, tylko super. A, okej. <laughs> Szybkość zbierania bohatera. Hmm. Maksymalny poziom, dobra. No to ulepszamy tego. Mhm. Co ty robisz? Nie wiem, ale mogę cię rozwalić. Okej. A, dobra, bo to horda jeszcze z boku idzie. Dobra, maksymalne poziomy to są. A co to jest? O, nieźle, nieźle. Okej. Przylegające wieże plus pięćdziesiąt obrażeń. Hmm. To jest dobre, dobre, tylko kurczę, to źle. Hmm, dobra, to zrobimy tak, no trudno. O! To sobie zrobimy level up, chociaż nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek jeszcze robi. Zwiększa obrażenia od podpalenia. Mhm. A sługusy to były w ostatnim odcinku. Zwiększa obrażenia od podpalenia.
O, zamień, no nie. Ale... Okej, czyli... Czyli on zwiększa chyba te obrażenia tak ogólnie. Nie, to nie będziemy już, to nie ma co go leczyć. I spadamy stąd. O Jezu, widzę, że może być ciężko. Dobra, gold. Gold i skrzynka z ulepszeniami. Szybkość ataku na każdy jeden procent drewna. Na każdy poziom drewna plus jeden. O, to dziewięć procent. No. Ale weźmiemy sobie szybkość obrotów. Dobra, dajesz, dajesz, dajesz. Oni sobie tam radzą jakoś? Tak, chyba sobie radzą całkiem nieźle. Dobra, widzę przecież. Cicho. Mhm. Szybkość, nie wiem co to jest szybkość zbierania bohatera. Strzela dodatkową... O kurde, to jest mocne bardzo. No dobrze. Dobra tam. Z przeszkodą radzi sobie zamek <laughs> bardzo dobrze. O matko, znowu. Idźcie stąd. Dobrze, dobrze. Jakoś tam przeżył. Nawet sobie sam poradził. Nieźle. O, moja skrzyneczka. Bosko. Czy tu się zwiększa tylko szybkość obrotów? Obrażenia. Już mam sto dwadzieścia sześć. No i nice. Przed nami przeszkoda, a zamek dalej jedzie. No, pewnie, że tak. Sługusy te już są na full. Mhm. No, to może być całkiem niezłe. O, życie? Ale to ma w sumie full życia. Matko, ile tu jest expa. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Idźcie stąd, idźcie stąd. Chcę dojechać do następnego miejsca.
Okej. No to już chyba rozmiar. O. Eee. A, to chyba tak. A, bo on tutaj więcej tego po prostu miał. Okej. Nice, nice. Idźcie, idźcie, idźcie stąd. Radzisz sobie, zameczku? Nie radzisz sobie. Dlaczego sobie nie radzisz sam? Hmm. Tak cię dokoksiłem, że mógłbyś sobie sam radzić. No ale jak widać za słabo. Gdzie to droga jest? A. Dobrze, dobrze. Czyli no nie dobrze, no ale... Co ja mam zrobić? Hmm. Nowy poziom, to super. Mhm. Kurczę. Maksymalny poziom. Hmm. Hmm, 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 hmm. O. Ulepsz. Dobra, będziemy iść w tą stronę. Co my tu mamy? No nic ciekawego, nic ciekawego, nic już mam. O, super. Hmm. No come on. Dlaczego tak się stało? A dobra, bo on jeszcze gold i ten zbierał, niech będzie. Tu jest mój upgrade, tu jest gold, to idziemy po gold, bo trzeba będzie wyleczyć pana zameczka. No, chodźcie tu. Ale taka nawet dość... Yy, Nie jest ta gra taka mega prosta, czy ten dość taka trudna. Chyba po prostu jestem kiepski w gry. Mhm. Na razie to za chwilę zginę. A, ty wybuchnij, idź stąd, wybuchnij. No, wybuchnijcie wszyscy. O, ale fart. Mhm, pięknie, Nie? Nadchodzi horda. Ojoj. Dobra. Czyli to była tamta horda. Skraca bieżące czasy odnowienia wszystkich wież o pięć procent za każdy zdeponowany. O, ciekawe. No, ciebie mogę zepsuć. Ciekawe, co te, ten domek tam robi, tak naprawdę. Dobrze. To ulepszamy. Ty już jesteś na full. Hmm. Dobra. Bo mnie tutaj coś... To jest... To jest na full? Tak, to jest na full. Hmm. Hmm. Tak. Nie wiem, czy to nie... Czy to nie, nie leczy go, że mojego zamku. No ale dobrze, dajmy to go tutaj sobie. No i co? I zobaczymy. No dobrze, dobrze. Ostatnia podróż, najgorsza. O matko, to to w ogóle ciężko mi jest się przebić na starcie już. Hmm. <laughs> Nie widzę tego zbyt kolorowo. sto dwadzieścia sześć obrażeń na hita. I co? I taka trochę lipa. Co to są za... Co to są za moby w ogóle? Ja nie rozumiem. A, okej. Czujesz drżenie ziemi, nadchodzi coś naprawdę dużego. No ekstra i co z tym mam niby zrobić? O Chrystusie, Panie. Mhm, ekstra. Po prostu... E- co to jest? Co to jest? Dobra, nieważne, no.
Hmm. Co to jest? Jaki boss normalnie. O, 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 może tak go zrobimy. Nie tak, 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 tak. Niedobrze, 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 niedobrze. Ja to za chwilę znowu umrę. Gdzie? Kto cię znowu tutaj trzyma? Jesus Christ. Ekstra mój zamek obrywa jakimiś głupotami. Gdzie jest ten typ? No za chwilę zginę drugi raz. No nie. A te mopki tutaj to jest w ogóle jakaś... O Jezus Maria. <laughs> Dlaczego takie rzeczy się tu dzieją? Nie. Dobra, dobra. Bohater poległ, to tam kij z tym. Ja się tutaj wydobędziemy. Mam nadzieję, że to cię uleczy troszkę, zameczku. Nie, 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 nie. No temet. Mm. Ej. Nie podoba mi się to. Postępy. Co zebrałem nowego? Opuszczone domy, super. O, sługusów zwiększa. No i fajnie. A, patrzcie, to można sobie... To dodatkowo można sobie uruchamiać. Mhm. Żeby jakiś bullet sobie tam pewnie robić. A to co jest? Arka. A. Czyli fajnie by było tam dotrzeć najpierw. Ulepszenia. Co to tu mamy? Sklep, ponowne losowanie. Nie. Nie. E. To tak. A z tym bohaterem? To ja tu coś wrzuciłem, co to jest? A, okej. No i co? To są jakieś czołgi?
Zwiększa zasięg wież. Ataku. Może to by pomogło? Hmm, nie wiem. I obrażenia bohatera. Hmm, to ponowne losowanie to nie, to tam. Szybkość, z jaką atakują wieżę. No dobra. No nic, jak widać, znów mi się nie udało, ale coś czuję, że następnym razem pójdzie dużo lepiej, tak więc zapraszam na kolejny odcinek. I dzięki, że byliście. Hej.